Puzzle Wiary to podcast o Bogu, człowieku i Kościele. Nazywam się Dawid Kołodziejczyk, jestem dominikaninem, a każdy kolejny temat traktuję jak mały puzzle, który buduje obraz wiary. Zapraszam do słuchania. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Puzli Wiary. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić znowu do kontekstu bardzo, bardzo dominikańskiego. Otóż jesteśmy na tydzień przed rozpoczęciem kapituły generalnej. Kapituła generalna, która odbywa się co 3 lata w różnych częściach świata naszego zakonu i tym razem będzie odbywać się ta kapituła w Krakowie. Więc dosłownie za parę dni zjedzie się całe mnóstwo braci z całego świata po to, żeby obradować i stawać przed sobą i próbować znaleźć taką najlepszą drogę dla nas. Więc z perspektywy naszego życia dominikańskiego, w szczególności naszego życia teraz w konwencie krakowskim Świętej Trójcy, to jest coś bardzo, bardzo ważnego. Nie wiem, czy macie świadomość, ale kapituły generalne właśnie odbywają się na całym świecie i tylko to jest druga kapituła, która w historii naszego zakonu będzie odbywać się w Polsce, więc jest to swego rodzaju dość duży zaszczyt. Chciałbym was trochę zabrać do tego świata po to, żeby wam opowiedzieć, czym jest w ogóle ta kapituła, do czego nam służy i jaki jest kontekst. Też mam taką dużą przyjemność, że jestem w teamie braci, którzy zajmują się przygotowaniem technicznym tej kapituły, więc dużo takich rzeczy codziennych, które związane są z przyjęciem naszych braci, trochę jest moim udziałem. To, żeby ich dobrze przyjąć, trochę im opowiedzieć o Polsce, o naszym kontekście i tym, co będziemy robić. No więc ad rem, ale zanim jakby będę dotykał takich szczegółów tego naszego życia, to spróbuję wam powiedzieć w ogóle tak w ogólności, czym jest kapituła i czym ona się zajmuje. Najpierw powiedzmy sobie, czym w ogóle jest kapituła i kiedy może się odbywać. Otóż mamy różne kapituły i taką podstawową naszą kapitułą jest kapituła klasztoru, czyli najogólniej rzecz biorąc i nieco upraszczając, to jest zgromadzenie wszystkich braci, którzy mieszkają w danym klasztorze i którzy złożyli swoje śluby wieczyste. No i oni wtedy, my jako bracia w danym klasztorze po prostu zbieramy się w sposób bardzo regularny. Na przykład w naszym klasztorze, w którym ja mieszkam, kapituły mamy co miesiąc i w trakcie tych kapituł podejmujemy rozmaite decyzje, rozmawiamy o różnych rzeczach, różnych sprawach, które dotyczą naszego życia, głosujemy, spieramy się, zastanawiamy się nad różnymi sprawami.
To jest bardzo ciekawe, bo w naszym prawie kapituła zawsze ma wyższą rangę władzy niż przełożony, czyli to wtedy, kiedy zgromadzi się kapituła, to ona ma większą władzę w naszym klasztorze, kiedy mówimy o kapitule klasztornej, niż nasz przeor, który na co dzień, moglibyśmy tak powiedzieć, rządzi klasztorem. Analogicznie ma się sprawa, kiedy mówimy o kapitule prowincji. Prowincja, my w Polsce mamy jedną prowincję, polską prowincję Zakonu Kaznodziejskiego i ona obejmuje, nasza prowincja w Polsce obejmuje klasztory, które są w Polsce. Mamy klasztory też w podlegające nieco, właśnie podlegające pod polską prowincję na Ukrainie. Mamy klasztor na Białorusi, właściwie klasztory, bo tam są dwa obecnie, i w Rosji. I to wszystko podlega pod polską prowincję Zakonu Kaznodziejskiego i prowincja może czasem obejmować mniejszy bądź większy teren. Czasem jest tak, że ona jakoś jest właśnie związana z krajem, ale bywa też tak, że w niektórych krajach na przykład są dwie albo trzy prowincje, jeśli tam dominikanów jest więcej. No i więc kiedy mówimy o kapitule prowincji, która zbiera się co 4 lata, ona znowu, tak samo jak w klasztorze, jest najwyższą władzą w prowincji. To w ramach kapituły prowincjalnej co 4 lata wybieramy naszego przełożonego, czyli naszego prowincjała. To tam podejmowane są różne decyzje, to tam podejmowane są właśnie dyskusje, zastanawianie się nad tym, jak nasze życie ma wyglądać w ramach właśnie kapituły prowincjalnej. Zastanawiamy się też nad, nie wiem, no na przykład nad ilością klasztorów, czy takimi sprawami bardziej, byśmy powiedzieli, globalnymi, których zwykle sam klasztor się po prostu nie zajmuje. I to kapituła prowincjalna wyznacza cele dla prowincjała i jego rady na najbliższe 4 lata do tego, czego byśmy oczekiwali od prowincjała, co powinien zrobić, czego nie powinien zrobić, na co powinien zwrócić uwagę i jakimi priorytetami przez najbliższe 4 lata ma się zajmować. No i w końcu dochodzimy do kapituły generalnej, która właśnie za parę chwil będzie w Krakowie. I kapituła generalna, w ogóle nasze konstytucje, czyli nasze prawo zakonne, mówią w 405 punkcie, że kapituła generalna ma najwyższą władzę w zakonie, jest zebraniem braci reprezentujących prowincję dla omówienia i rozstrzygnięcia spraw dotyczących dobra całego zakonu oraz w razie potrzeby dla wybrania generała. Więc taka jest definicja w ogóle kapituły generalnej. Przyjeżdżają bracia z całego świata na kapitułę generalną.
No właśnie, i tutaj troszeczkę trzeba zrobić pauzę, bo kapituły generalne mamy w naszym zakonie trzy rodzaje, bym powiedział. Kapituła generalna zbiera się co 3 lata, natomiast co kolejne 3 lata są one, mają różny skład nieco i inne funkcje. Na pierwszej tej kapitule generalnej wybiera się generała zakonu i generał zakonu jest generałem zakonu przez 9 lat, czyli dość długo. I ta pierwsza kapituła nazywa się kapitułą wyborczą, no bo z samej istoty wybiera się generała. Oczywiście to nie jest tak, że bracia przyjeżdżają z całego świata i tylko wybierają generała i się rozjeżdżają, potem mają całą szereg różnych dyskusji i rozmów. Natomiast kluczem rzeczywiście jest wybranie tego generała i jakby no i ciąg dalszy właśnie ustanawianie akt kapituły, które są naszym prawem i tak dalej. Druga kapituła to jest kapituła definitorów i to jest bardzo fajna kapituła, dlatego że na pierwszą i trzecią kapitułę przyjeżdżają nasi przełożeni, czyli prowincjałowie, czyli ci, którzy aktualnie rządzą w prowincjach. Natomiast na kapitułę definitorów przyjeżdżają bracia, którzy przez kapituły prowincji zostali wytypowani na taką kapitułę. Czyli trochę się mówi o tym, że ta druga kapituła jest taką kapitułą osób, które przyjeżdżają na nią, ale nie mają realnej władzy rządzenia w swoich prowincjach i trochę jakby tak z zewnątrz mogą weryfikować i patrzeć na to, co prowincjałowie mówią, co robią, mogą właśnie mieć taką perspektywę trochę życzeniową. No tak czasem się mówi, tak czasem się to komentuje. Jakby ja nigdy nie byłem na kapitule generalnej, więc nie wiem, jak to wygląda. Natomiast rzeczywiście jest coś takiego fajnego i pięknego w tej drugiej kapitule, że ona daje się wypowiedzieć jakby trochę z wewnątrz, poza takiej struktury bezpośredniej władzy, co pewnie w wielu momentach jest takie mało przystające do życia i niemożliwe do realizacji, a z drugiej strony jest czymś niezwykłym, no bo daje zupełnie inne światło niż takie codzienne światło na zarządzanie zakonem i prowincjami. No i w końcu trzecia kapituła w tym dziewięcioleciu rządów generała to jest kapituła prowincjałów. No i tutaj znowu prowincjałowie, czyli ci, którzy rządzą swoimi prowincjami, mogą się wypowiedzieć na ten temat, jak zakon powinien wyglądać i czym powinien się zajmować. Cała ta struktura wygląda bardzo skomplikowanie, ale prawda jest taka, że już od samego początku naszego życia zakonnego my trochę jesteśmy w nią jakoś wprasowywani i uczeni jej i ten tok związany, czy myślenie o tym, że nasze życie jest związane z demokracją, z głosowaniem, zastanawianiem się, co jest dla nas najlepsze, w jaki sposób podejmować decyzje, jest czymś absolutnie fundamentalnym dla naszej tożsamości dominikańskiej. To prawda, ja się z tym zgadzam, że bardzo często jest tak, że my dyskutujemy więcej, rozważamy, rozmawiamy i zatrzymujemy się, niż działamy, ale z drugiej strony to te nasze rozmowy, dyskusje, one chyba przynoszą konkretne dobro. To jest bardzo ciekawe, że kiedy sięgniecie w ogóle do tradycji dominikańskiej, to zobaczycie, że właściwie pierwszą kapitułę generalną w 1220 roku zwołał sam święty Dominik, czyli nasz założyciel zakonu. I to on już na samym początku oddał władzę zarządzania zakonem braciom. I jakby nie jest tak, że właśnie powiedział to ja sobie tutaj ustalę, tylko to bracia podjęli i ustalili to, jak mają wyglądać nasze pierwsze konstytucje, czyli nasze prawo, jak ma wyglądać nasz ustrój i jak mamy funkcjonować. To też bardzo ciekawe, jeżeli zrobię wam małą taką dygresję. Księga Konstytucji Zarządzeń Braci Zakonu Kaznodziejskiego to jest taki główny dokument, po którym my się poruszamy i bo ma druga dygresja do dygresji, to będzie bardziej skomplikowane pewnie, ale może się uda. Więc oprócz konstytucji, no to oczywiście mamy akta, nasze akta kapitulne i tylko akta kapitulne obowiązują od tej obecnej kapituły do następnej. Potem jak już te akta, jak zaczyna się kolejna kapituła, no to przepisy, które zawarte są w danych aktach, one po prostu ulegają, nie chcę powiedzieć zapomnieniu, ale są nieobowiązujące w naszym prawie. Żeby coś było na stałe obowiązujące w naszym prawie, to powinno się znaleźć w Księdze Konstytucji Zarządzeń Braci Zakonu Kaznodziejskiego. I teraz, żeby tam się coś znalazło, to każda kapituła może tam włożyć taki zapis, ale uwaga, on przetrwa tylko jedną kadencję, jeżeli kolejna kapituła ją nie podtrzyma tego zapisu. Dopiero po trzeciej kapitule, czyli 3 razy po 9 latach właściwie, jeżeli nasze kapituły, kolejne 3 kapituły generalne podtrzymają jakieś stwierdzenie, to ona dopiero zawiera się i zostaje zapisane na stałe w naszych konstytucjach. Tak samo jeśli chodzi o uchylenie takiego przepisu. To jest bardzo fajne i myślę, że warto sobie to jakoś zapamiętać i o tym pomyśleć. Dlatego, że to pokazuje, że my jako dominikanie nie mamy w sobie takiego pragnienia czy ciśnienia, żeby tak pchać się do przodu i w ogóle właśnie nasze prawo pokazuje, że trzeba dużo spokoju, trzeba się zastanowić nad tym, zobaczyć, czy dany przepis zadziała, czy nie zadziała, żeby tak naprawdę był częścią naszego życia i żebyśmy tak naprawdę chcieli Czy chcieli z nim żyć, to nie wiem, ale <laughs> bo to nie zawsze chcemy, ale żeby ten przepis znalazł się czy w takiej w przestrzeni naszego funkcjonowania, no to on po prostu potrzebuje czasu. I to lubię w zakonie dominikańskim, że z jednej strony jakby nasz ustrój powoduje, że da się wiele rzeczy zrobić w miarę od razu, ale z drugiej strony też sam koncept naszego życia powoduje, że jest dużo bezpieczników, że żeby coś zmienić, potrzeba naszej kapituły, potrzeba zgody braci. Zwykle nasze uchwały wymagają 50% obecnych, żeby zagłosowali w ten sam sposób, więc to jest ogromnie duża przestrzeń do tego, żeby każdy się wypowiedział, każdy szukał też. Być może nie wiecie tego, dla mnie to jest oczywiste, że my naszych przełożonych za każdym razem wybieramy. Mój przeor jest wybrany, mój prowincjał jest wybierany, mój generał jest wybierany. Każdy z tych osób nie było mianowanych przez kogoś innego, tylko było większością braterską po prostu wybranych na ten urząd i te urzędy w zakonie dominikańskim, one też mają swoją kadencję. Generał ma 9 lat, to bardzo długo, prowincjał 4 lata, a przeor tylko 3 lata, więc jakby też dość naturalnie mamy taką perspektywę i takie myślenie, że my zaczynamy jakiś urząd, ale on się skończy i to w każdym wymiarze naszego codziennego życia. Często wy tego nie lubicie i wam to przeszkadza, że my się tak zmieniamy, że żyjemy parę lat w danym klasztorze, potem dostajemy asygnatę, czyli skierowanie do innego klasztoru i wtedy musimy zmieniać, ale dla nas jest to częścią takiej, bym powiedział, tożsamości, takiego poszukiwania, odkrywania tego, co dla nas jest ważne, co jest, co właśnie, gdzie jest Pan Bóg, tego dyskutowania, pytania siebie nawzajem o to, w jaki sposób nasz zakon powinien najlepiej wyglądać. Dlatego właśnie ten wymiar czasu jest czymś ogromnie ważnym, że nie ma pośpiechu, jest przestrzeń, są warunki do tego, żeby szukać, pytać się o ważne sprawy w naszym życiu. I kiedy sobie myślę właśnie o tym czasie, to właśnie patrzę na kapitułę, która już się zbliża. Mówiłem wam o tym, że trochę się zajmuję organizacją tej kapituły i ta kapituła, moglibyśmy powiedzieć, trwa całkiem długo, bo bracia zjeżdżają się już 17 lipca, a będą właściwie do 9 sierpnia, czyli 3 tygodnie. 3 tygodnie gadania, <laughs> to straszne jest. <laughs> 3 tygodnie gadania, 3 tygodnie rozmowy, 3 tygodnie poszukiwania i tak dalej.
I myślę, że można byłoby sobie powiedzieć, że to jest właśnie takie, co oni robią przez 3 tygodnie, ile można gadać, przecież to świat tego bardzo się nie zmienił przez 3 lata, co oni nowego wymyślą. Co więcej, jakbyście wzięli nasze akta kapituły, one raczej nie są dostępne, no ale gdyby ktoś je zobaczył, dostał, no to tam bardzo często są takie suche zapisy. I wziąłem sobie akta z naszej poprzedniej kapituły, otworzyłem w spisie treści i między innymi możecie zobaczyć, że w tych aktach są następujące treści. Jest trochę informacji o tym, w jaki sposób powinno wyglądać nasze życie braterskie, jakieś tam, wiecie, korygowanie, coś tego. Jest informacja o powołaniach, w jaki sposób właśnie wzbudzać nowe powołania do zakonu, w jaki sposób głosić. Cały szereg różnych takich zapisów. Jest też informacja, tak zwane relatio generała, czyli informacja o tym, jak wygląda stan zakonu z perspektywy generała, to generał jakby tam opisuje. Też w trakcie kapituły prowincjałowie sami zdają taką relację o tym, jak poszczególne prowincje wyglądają. Ale to, co chciałem powiedzieć, to bardzo często, kiedy sięgnie do naszych zapisów, do akt, może się wydawać, że sama kapituła właśnie ona jest trochę taka sucha jak gdyby, że to się kończy jakimś dokumentem, który ma na przykład oświadczamy, że coś tam, coś tam, zgodnie z takim i takim paragrafem, tralalala, i zarządzamy, żeby ten, i dziękujemy za to. I polecamy prowincjałom, żeby zrobili to i tamto. Więc jest trochę takich suchych zapisów, no trochę jak po prostu prawo i one tego wymagają, ale w istocie kapituła generalna nie jest takim suchym spotkaniem, który ma za cel tylko i wyłącznie zbudować czy jakby przygotować jakieś zapisy do akt kapituły. To jest w ogóle niezwykłe, jak nasze konstytucje wypowiadają się o kapitule generalnej i w kilku miejscach można znaleźć takie zapisy, które się ponawiają i wracają. Na przykład, że tutaj cytat, kapitułę generalną powinien zwołać generał lub wikariusz zakonu pismem okólnym na 8 miesięcy. To ważne, że to jest tak, z takim dużym wyprzedzeniem, czyli kapituła jest zwoływana na 8 miesięcy. Uwaga, przed dniem celebrowania kapituły. W piśmie tym należy zarządzić modlitwy o dobry wynik kapituły, celebrowania kapituły. W innym punkcie naszych konstytucji mamy taki w 416 numerku mamy taki tekst. Wcześniej niż 2 miesiące przed celebrowaniem kapituły generalnej poszczególni prowincjałowie powinni przesłać generałowi zakonu krytyczne sprawozdanie o stanie prowincji zatwierdzone przez Radę Prowincjalną, sporządzone według schematu itd. I znowu Pojawia się słowo celebrowanie kapituły i to dla mnie jest przeurocze, bo ono bardzo pokazuje, że w tej całym spotkaniu nie chodzi o to, żeby zatwierdzić akta kapituły, czy zrobić jakieś przepisy, tylko że to jest jedna wielka celebracja i ta kapituła sama w sobie jest częścią naszego życia i takiego fundamentalnego, bym powiedział, doświadczenia dominikańskości, spotkania siebie nawzajem. I to też jest, zobaczcie, przyjeżdżają bracia z całego świata do Polski, w której wielu z nich nigdy nie było. To jest też moment, w którym my nawzajem poznajemy różne części naszego zakonu. I oczywiście też jest mnóstwo takich oficjalnych momentów, kiedy generał mówi o tym, jak zakon wygląda, kiedy prowincjałowie opowiadają, jak wygląda ich prowincja, ale też jest mnóstwo takiego miejsca, bym powiedział, poza dyskusją taką oficjalną, ustrukturyzowaną, która ma swoją dynamikę. I zobaczcie, że ci bracia, którzy są prowincjałami, którzy też wrócą do szeregu za niedługo, ci, którzy są prowincjałami, którzy zarządzają prowincjami, oni mają w końcu taki moment, w którym mogą spotkać się nawzajem, mogą się podzielić trochę, powiedzieć jakby co dla nich jest łatwe, co trudne, w jakiś sposób właśnie ktoś inny sobie radzi z jakimiś rzeczami. Mają po prostu czas, taką przestrzeń dla siebie, dla pobycia. To jest ciekawe, że ja bym powiedział, że to są takie trzy bardzo ważne sale w trakcie kapituły, które my mamy za zadanie przygotować. Pierwsza sala to sala auli, w której odbywają się wszystkie takie plenarne spotkania. Tak jak wam wspomniałem, w sumie przyjeżdża około 100 braci z różnych fragmentów świata, licząc też braci, którzy pomagają, czy którzy tłumaczą. Tutaj mała ciekawostka dla osób, które mogą tego nie wiedzieć. Zakon ma trzy oficjalne języki: hiszpański, francuski i angielski. No i w związku z tym, jeżeli zna się jeden z tych języków, no to trzeba mieć możliwość uczestniczenia w pełni w całej kapitule, więc wszystkie rzeczy są tłumaczone na wszystkie te języki, wszystkie teksty, wszystkie akta, wszystkie wypowiedzi, są budki translatorskie i tak dalej. My w Polsce jesteśmy trochę przyzwyczajeni do kontekstu angielskojęzycznego, to chyba jest taki nasz pierwszy, drugi język. Natomiast w wielu regionach świata, rzeczywiście tam, gdzie Dominikanie są, nadal takimi językami jest hiszpański czy francuski, więc myślę, że to jest powód, dla którego my cały czas mamy trzy języki, co wydaje się być sporą liczbą i tak naprawdę przysparza sporo komplikacji w naszej codzienności.
Ale te języki były czystą dygresją do tego, żeby powiedzieć, że taką pierwszą główną salą, w której to wszystko się będzie działo, to będzie nasza aula w Kolegium Świętego Jacka. Myślę, że niektóre osoby, które uczestniczą czy chodzą do naszego duszpasterstwa tutaj w Krakowie, to pewnie wiele razy mogły przy jakichś okazjach w tej auli być i tam bracia będą obradować. Oczywiście jakby taka mała dygresja to jest tak, że tylko część spotkań jest takich plenarnych, w których wszyscy bracia uczestniczą. Część jest takich, które są podzielone na mniejsze grupy, komisje, które zajmują się konkretnymi sprawami, czy konkretnymi, byśmy powiedzieli, działami naszego życia, takimi jak powołanie, jak zarząd, takimi jak życie zakonne. Właśnie te komisje mają swoje nazwy i swoje sprawy jakoś do załatwienia, do omówienia. Wcześniej bracia mogli zgłaszać swoje wnioski na kapitułę generalną, więc te komisje już to nie jest tak, że one się tam gromadzą i się zastanawiają, o czym będą rozmawiali, tylko rozmawiają już na temat konkretnych wniosków, które wcześniej zostały zgłoszone. Więc pierwszą taką salą kluczową, myślę, dla kapituły generalnej to jest ta sala, nazwijmy ją roboczo salą obrad. Ale mamy też drugą salę, która jest z mojej perspektywy ogromnie ważna i o której nie wolno zapomnieć, kiedy myślimy sobie o celebrowaniu kapituły, no to będzie z pewnością kościół, w którym będą bracia się modlili i już w ogóle was mogę zaprosić. W tygodniu będą msze święte o 7 w naszym kościele w Bazylice Świętej Trójcy od 18. No tam będą małe wyjątki, bo w niektórych dniach będzie jakieś przesunięcie, ale z grubsza rzecz biorąc codziennie oprócz niedzieli o 7 rano. No i to będzie taka celebracja, w której też, do której was zapraszam, będą w trzech różnych językach. No i właśnie ta druga sala, bym powiedział, celebracji kapituły, to jest to spotkanie przy ołtarzu Bożym, kiedy bracia wspólnie z różnych zakątków świata, różnych tradycji, różnych kultur stają razem i po prostu się modlą do jednego Boga. To jest coś takiego bardzo, bardzo dotykającego i myślę takiego niezwykłego. I też jeżeli chcecie, możecie, to myślę, że warto gdzieś tam w tę celebrację liturgiczną się włączyć. To jest ta druga sala, która właśnie kościół, która jest dość łatwa do przygotowania, bo zasadniczo na co dzień służy liturgii i nie ma z tym żadnego specjalnego skomplikowania, nie jest to skomplikowane, poza tym, że będziemy w różnych językach celebrować tą liturgię. I trzecia sala, myślę, taka ważna do celebracji kapituły, to jest właśnie nasza salka. Salka, na której będzie kawa, herbata, pewnie jakieś piwko, w której bracia będą mieli właśnie szansę na to, żeby pobyć ze sobą, pogadać zupełnie bez żadnych zobowiązań, bez Właśnie takiego wyraźnego kontekstu formalnego, w której dużo się dzieje, w której bracia się uczą o sobie nawzajem, gdzieś przybliżają się, doświadczają i tak dalej. Więc te trzy sale wydają mi się takie bardzo kluczowe dla każdej kapituły, tego właśnie tej celebracji naszej kapituły generalnej, czyli aula, kościół i salka rekreacyjna, bo tak mówimy na tą trzecią salę. Myślę właśnie, że takim kluczem kapituły generalnej i dla mnie ja bardzo się cieszę, nigdy nie byłem, tak jak wam mówiłem, być może nagram jeszcze jeden podcast po kapitule generalnej, żeby wam opowiedzieć i może zmienić tą moją perspektywę, może się okaże, że coś inaczej jest przed, inaczej w trakcie, a inaczej będzie po, ale myślę, że dla mnie to takie ważne, że kapituła generalna to jest przede wszystkim takie wspólne celebrowanie święta. W ramach tej kapituły generalnej też będziemy, kapituła generalna, czyli bracia z całego świata będą się spotykać z osobami z trzeciego zakonu, będą jakoś właśnie, będzie celebracja liturgii publicznie, będziemy też mieli takie właśnie też wspólne i tutaj już was zachęcam do kilku wspólnych takich pięknych momentów, które mamy w planie. Na początku kapituły mamy w planie właśnie koncert jednego z naszych współbraci, pieśni jednego z naszych współbraci, Dawida Kusza. Też w trakcie kapituły postanowiliśmy, że będziemy celebrować wspólną liturgię taką zewnętrzną o pokój na świecie, bo w wielu miejscach, gdzie bracia żyją, toczą się wojny i to wpływa nie tylko na braci, ale na wszystkich ludzi, którzy w tamtym kontekście są. Też z braćmi, no właśnie trochę mamy takie zadanie, żeby pokazać braciom Polskę. Właśnie Polskę to za dużo powiedziane, ale no, żeby dać trochę tego folkloru polskiego. Więc w ramach takiej zorganizowaliśmy też braciom jedną wycieczkę na spływem Dunajca, więc trzymajcie za to kciuki. Pewnie potopić się trudno, ale zrobić sobie krzywdę pewnie tam można, więc mam nadzieję, że to będzie coś takiego ładnego i pięknego. Tyle jeśli chodzi o kapitułę generalną. Trochę chciałem was przybliżyć do tego świętowania dominikańskiego, w którym chodzi o to, żebyśmy właśnie jakoś jako bracia budowali siebie, ale też żebyśmy byli wsparciem dla siebie, żeby była przestrzeń spotkania, żebyśmy umieli jakoś właśnie myśleli o sobie w takim szerokim kontekście. Myślę, że też kapituła daje taką perspektywę wyskoczenia z naszej codzienności, z tego, że mój świat to nie tylko Polska, nie tylko Kraków, nie tylko mój klasztor, ale w ogóle takiej Świadomości tego i problemów, i widzenia świata, rozumienia tego wszystkiego, przybliżenia się do Pana Boga, kultur i tak dalej, czyli tego wszystkiego, do czego jakoś was zwykle zachęcam, takiego wyskakiwania z takiej bańki, swojej bańki, swojej codzienności. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Dotrwaliście do końca. Dłużej mi wyszło niż zamierzałem. Bardzo was zapraszam do modlitwy za nas i w szczególności za braci, którzy będą uczestniczyć w kapitule. Miejcie się jak najlepiej. Na dziś to już koniec. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału na aplikacjach podcastowych i komentowania odcinka na profilu facebookowym. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy podcast, proszę udostępnij go osobie, którą może on zainteresować. Na kolejny odcinek Puzli zapraszam w przyszły czwartek.